Cześć, witam. Co tam? Chodziłam tak po naszej księgarni w Międzyrzeczu, księgarnia bestseller, aż moje oko spoczęło na grubym tomie. Okładka troszkę przerażająca, zatytułowanym Baśnie braci Grimm. A że nie mam w domu takiego całościowego wydania, więc postanowiłam kupić. Jak na taką książkę, przecudnie zaraz zobaczycie wydaną, kosztowała mnie ona 50 zł. I w tej książce, a propos 50 zł, jest 50 baśni braci Grimm. Dziś baśnie braci Grimm, tak sobie myślę, mają złą prasę, że są nie wiadomo, czy powinny być lekturą, że zawierają wiele okrucieństwa, no i psychologowie dziecięcy tak nie do końca pozytywnie się o tych baśniach wypowiadają. Ja oczywiście czytałam tam bardzo dawno, potem widziałam wersje disneyowskie, a więc wracam do zawartości. Tu jest 50 baśni spośród 200, które oni tam zgromadzili czy napisali. No i ja w tym spisie znalazłam 14 mi znanych, a więc no ile to tam będzie? 1/3. W każdym razie 14 baśni. No i co? Zaczęłam czytać. Aha, co jest najważniejsze, zawsze tłumaczenie. Więc co w tym wydawnictwie? Baśnie zostały wydane przez wydawnictwo, już Wam mówię, Media Rodzina z Poznania. A tłumaczenia dokonała Eliza Pieciul-Karmińska. To chyba jest jakieś wznowienie, bo niedawno widziałam jakąś przebitkę, że w czasie Tygodnia Bibliotek w Bibliotece Uniwersyteckiej w Poznaniu odbyła się promocja tejże właśnie książki, tego właśnie tłumaczenia. No i co? Pierwsze moje spostrzeżenie, to znaczy taką uwagę, którą poczyniłam z panem, matko, jakie to są straszne ilustracje. Z panem sobie pogadaliśmy. I co z panem w księgarni? Straszne ilustracje. Ale pan powiedział, no tak straszne, bo baśnie są straszne. I teraz przejdę do ilustracji, ilustratora właściwie. Autorem tych ilustracji jest Adolf Born. O, myślę, jakiś Niemiec. A to wcale nie Niemiec, to jest Czech. Adolf Born, wybitny ilustrator i malarz czeski. Ilustrował również książki dla dzieci. Wyszło mi kilka tytułów, które również w Polsce się ukazały.
Jego ilustracje mają taki charakter i im dłużej się im przyglądam, tym ilustracjom, tym bardziej mi się one podobają. Mają jakiś taki charakter, wnętrze, no po prostu one mogą człowieka, przyciągają do siebie, no fascynują. O! A zanim do dalszej części omówienia tego 50 baśniowego wydania, to tak sobie pomyślałam, że wszyscy, aha, ta pani tłumaczka mówi, że to nowe wydanie, nowe tłumaczenie jest bliskie oryginałowi. Ja mówię, o, poczekaj kobieto, ja sprawdzę. I wypożyczyłam sobie z naszej biblioteki dwa wcześniejsze tłumaczenia baśni braci Grimm. I tak, to jest tłumaczenie, już wam mówię, wydane przez Siedmioroga. Baśnie te tłumaczyła Irena Tuwim. Irena Tuwim i w niej znajdują się takie właśnie słodziakowe ilustracje. Tłumaczenia dokonała przed II wojną światową. I drugie wydanie to jest wydanie przez Grega, tak. Tłumaczenia dokonały panie Cecylia Niewiadomska i Patrycja Jabłońska. No i cóż mogę powiedzieć o tym i o współczesnym, które mi się podobały. Więc Irena Tuwim odpada. Dlaczego? Bo jej tłumaczenia czy jej wersje znacznie różnią się od oryginałów, jak mniemam. Są bardzo infantylne, skrótowe, jak mówię, zmiany zostały wprowadzone, ale tłumaczenie pochodzi z 1938 roku, więc być może właśnie chciała złagodzić ten okrutny charakter baśni. Dlaczego powiedziałam, że nie jest, jest daleka od oryginału? Ponieważ to tłumaczenie i to, które tu leży przede mną, są ze sobą zbieżne. Co pozwala mi wyciągać wniosek, jeżeli są zbieżne, to znaczy też podobne do oryginału. A więc Irena Tuwim odpada, natomiast te dwa tłumaczenia tutaj z Grega i z Media Rodziny, no są bardzo podobne, różnią je tylko niuanse. I teraz wracam do Media Rodziny. Tenże to wydanie poprzedzone jest przedmową, została w nim zamieszczona przedmowa napisana przez braci Grimm w momencie wydania. Jest to Kassel, tak, 1819 rok. A nasz ilustrator Adolf Born tak wspaniale narysował portrety obu braci.
Portrety obu braci. Tłumaczenia. Jak mówię, dokonałam porównania i bardzo mi Aha. I jak mówię, Irena Tuwim odpadła. Pokazywałam przed chwilą taki lukrowany czy cukierkową ilustrację do Jasia i Małgosi. <coughs> Przepraszam. Natomiast <clears throat> Adolf Born tak sobie wyobraża Jasia i Małgosię. W ciemnym lesie. <clears throat> Co ja tutaj jeszcze mam? A, w ciemnym lesie. No i co ja zamierzam powiedzieć? Jeżeli nie macie w domu baśni braci Grimm, to to wydanie Media Rodziny z Poznania no warto kupić. Jeżeli natomiast przekonują Was argumenty psychologów, no to też macie prawo. Disney oczywiście złagodził te filmiki na podstawie tych baśni, więc dzieci, ja na przykład, znając Disneya, to zdumiałam się, że w Kopciuszku nie ma, tu w oryginale, nie ma wróżki, babci wróżki. Tylko są gołębie i synogarlice. Wiecie na pewno, o czym mówię. A więc bracia Grimm, czego jeszcze o nich się dowiedziałam, że ich baśnie zostały wpisane na światową listę dziedzictwa kulturowego, a miało to miejsce w 2005 roku i zostały przetłumaczone na 160 języków. Podyskutujmy o baśniach braci Grimm. Nie wiem, czy teraz są lekturami w szkole podstawowej, no ale czy uznajecie je za kontrowersyjne i nieodpowiednie dla bardzo młodego czytelnika? A to wydanie polecam, szczególnie ilustracje, sami zobaczycie. No to co? Baśniowa dyskusja. Dziękuję, do zobaczenia.